Witam wszystkich. W dzisiejszym filmie pokażę Wam młode. Ale zanim pokażę młode, to takie małe zmiany. Samiczka ta, ona, jak mówiłem na poprzednim filmie, miała wykot, zmarnowała. Została przeniesiona tutaj. Zostanie przeznaczona na użytek własny. Niebieska przeszła sobie tutaj. Ta klatka jest zdezynfekowana i sobie trochę wyschnie. I co, ja Wam dziękuję za łapy i tak jak zawsze suby, komentarze jakieś pozytywne. Tutaj mamy żółtą samiczkę. Trochę Wam o niej poopowiadam. Ta samica, tutaj o, szara, wykociła się prawdopodobnie wieczorem lub rano. Około godzin tak chyba 8, 6, coś takiego. Przyszedłem do hodowli, nakarmić tu króliki i tutaj zobaczyłem, że leży jeden króliczek tutaj, a drugi podkarmiłem. Tak się jeszcze ledwo co ruszają. To ja tak o, wziąłem w ręce, ogrzałem. No i włożyłem do gniazda. Nie patrzyłem, ile tam było maluszków. Włożyłem je do gniazda, nakryłem fajnie. Dałem królikom jeść. Poszedłem do domu dokończyć zadanie. A kiedy przyszedłem, tak gdzieś była chyba jakaś godzina trzecia lub czwarta, to zauważyłem, że u tej samiczki w gnieździe tutaj o jest coś, bo na początku to była cała klatka, to była gniazdo, wszędzie był puch i wszystko. No ale zauważyłem, że coś rusza, zobaczyłem tylko czy dużo, czy mało. Odkryłem tak lekko ręką. No i zostawiłem, nakryłem ładnie. Poszliśmy z tatą tam na górę sprzątać. No i przyszedłem za pół godziny. Zauważyłem, że ta samica siedziała tu, że ona się koci. No i urodziła 5 młodych tutaj i 9 w kotniku. Tak po prostu bez żadnego gniazda, bez niczego. Urodziła tam, gdzie stała, tam urodziła. No to ja szybko wziąłem 3 największe stąd. No, samica je wylizała ten z tej krwi. Żółtą samiczkę sobie wyciągłem do klatki i 3 młode przełożyłem tutaj, największe.
Samica potem zjadła to całe łożysko i jednego młodego. Za późno zauważyłem, zjadła całego jednego młodego. No i 10. Tam o, tu, jak to był kotnik, to tam i zrobiłem takie gniazdo. Te 10 włożyłem. No i widziałem na drugi dzień, że się jeszcze ruszały, ale już trzeciego dnia już no nie zdechły, nie żyły. Wysprzątałem sobie klatkę, dałem tutaj. No i tak. Ja wiem, ile jest młodych, bo sprawdzałem gniazdo. Tutaj jest młodych 8. Samiczka okociła 7. Nie widziałem, ile jest, po prostu dołożyłem tutaj 3. Na drugi dzień sprawdziłem, okazało się, że jest ich tutaj 10. Z tymi trzema dołożonymi razem. Sprawdziłem u tej samicy. Okazało się, że ta samica ma 8. I są dużo większe, samica jest większa i w ogóle ma więcej pokarmu. No i przełożyłem od tej samicy 2 maluszki tam, żeby te 3, co dołożyłem, miały więcej pokarmu. Może wam tutaj pokażę. Tutaj w tym gnieździe są oto takie. Tutaj jest jeden niebieski. O. Jest jeden niebieski. I jeden taki fajny, o. Ogólnie to są dwa, ale jeden jest tutaj w tym gnieździe, a drugi jest tu, za chwilę wam pokażę. Taki srebrny z szarą główką. Są też takie, ten jest największy z miotu. Taki niebieski z czarną głową. I jakiego mam tu jeszcze pokazać? Tego pokazywałem. Niebieski z szarą głową. O. No i te dołożone, gdzie one tutaj są? Chodź tu pokażę, malutki, malutki. Ten jest dołożony chyba. Tak, ten czarny cały. I tutaj gdzieś mają być jeszcze dwa. O, tutaj. Ten i jeszcze jeden taki. To będą, nie wiem, jakieś chyba takie szynszylowate. Lub nie wiem, zobaczę. No, wyjdzie w praniu, bo one się będą jeszcze wybarwiać i w ogóle. Także tutaj mamy 8 młodych. Sobie zamknę klatkę, żeby nie wypadły. Bo one, widzicie, już wyskakują. Dzisiaj kończę tydzień. I dziś rusza seria Młode Króliki. Tutaj sobie wezmę lampkę, bo tutaj jest ciemno. W tej klatce. No nie bój się, samiczka, co by ci tu dać? Liście ci dam. Z kapusty, żeby się nie denerwowała, bo ona jest trochę bardziej agresywna od swojej siostry.
Sobie rozłożę lampkę i pokażę wam młode z tego gniazda. Tutaj jest 5 takich, widzicie, szarych. 5 szarych. Chodź tu, mały, gdzie ty go? 3. No nie wyłaź z gniazda. 3 czarne po oj tatuśku. 3 czarne. I właśnie dwa dołożone. Ten taki niebieski, srebrny z czarną głową i ten, o, takie dwa są tylko. Jeden, tak jak mówiłem, z tego gniazda, jeden z tego. Taki srebrny z szarą głową. Dwa są tu dołożone. Samiczka miała 8, ten jest taki szary, najmniejszy. No ale ładnie samiczka odchowuje. Żaden z tych dwóch gniazd, żaden młody nie odpadł. Dołożyłem tylko 3. Na razie odchowują się wszystkie. Patrzcie, jak skacze mały dziedyka. Także wykoty, no w 60%, nawet nie, w 55% chyba. No ja chcę mi się tego liczyć, jakieś 60-50% udane. No gdyby ta samica miała 14 sztuk, gdyby odchowała chociaż 10, to bym zadowolony. No ale mamy 18 młodych, niech ładnie się chowają, widzicie, fajnie śpią. Układane. Także stan hodowli wynosi na dzień dzisiejszy, czekajcie, 18 młodych, dwie samice, 20, 30, 4, 20, 1, 2, 23 sztuki na dzień dzisiejszy. Tutaj musiałem dać taką deskę, bo młode wyskakiwały pod same drzwiczki, wychodziły po prostu z gniazda. Ta samiczka zrobiła ładne gniazdko. Fajna, tylko jest troszeczkę taka, no nie, że agresywna, ale taka bardziej opiekuńcza od tej żółtej. Fajnie sobie śpią, przykryjemy ich, żeby to bardziej nie wyskakiwały. Aktualnie w hodowli mam, nie wiem, czy będzie widać, 15 stopni. To u niebieskiej się nic nie zmieniło. No ale to nie jest film o innych królikach, tylko młodych. Także co? Oby samiczki dalej tak wychowywały swoje młodziutkie. Fajne samiczki, super. Zostawcie łapę w górę, suba wraz z dzwoneczkiem, żeby nie ominął żaden kolejny film. Jeżeli napiszesz jakiś pozytywny komentarz, to ja przypnę ci serduszko. I co? Żegnam się z wami w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się do kolejnego odcinka i cześć!